Witajcie kochani w kolejnym mrówczym filmie. Znowu wdała się tu mała przerwa i algorytm nas, to znaczy mnie, pogrzebał totalnie, no ale nie będziemy się poddawać. Poza tym jakoś przyjemnie mi się działa w takim małym gronie. Marzył mi się ten tysiąc subów i już go mam i chodzę dumny jak paw i nie było okazji podziękować, dlatego chciałbym to zrobić teraz. Niestety nie będzie fajerwerków, ale szampan w domu był otwarty. No dobra, ale wracajmy do tematyki kanału, bo trochę udało mi się go przygotować. Zdarzyło się trochę ciekawych akcji. Chyba najciekawszą, co bystrzejsi już wywnioskowali z shorta, ale o tym później. Może na początek taka moja mała kolonia mrówek w typie Rufibarbis, wystartowana na robotnicach Fuska. Jak widać w przypadku Formica, mieszana kolonia może występować nie tylko w przypadku zbójnicy krwistej. Może co bardziej zaawansowani to wiedzieli dawno, ale ja to sobie testuję bez szukania w internecie, po prostu na sobie i stąd odkryłem to tak niedawno. No ale to działa. Może nie będzie to zasada od razu, ale pozytywny przypadek. W tym gnieździe była wcześniej zbójnica, ale coś nie zagrało. Ale dawno nikt nie pytał mnie o moje Camponotus ligniperda. A słuchajcie, jakbym miał opisać hodowlę tych mrówek, to dosłownie przypomina ona uprawę kaktusa. Ich formikarium stoi w kurzu, nie ma po co tam zaglądać jedynie w celu karmienia. Kiedyś zrobiłem im gniazdo w drewnie i cudawianki, ale te mrówki rozwijają się tak wolno, że ręce opadają. Ile ta kolonia ma lat, nawet nie chce mi się sprawdzać, ale pewnie dwa, jak nie trzy. Po arenie jak chodziła jedna robotnica, to było święto. Nie wiem, czy te mrówki w ogóle wiedzą, że ze trzy razy zmienił się im wystrój areny, ale tym wolnym tempem mamy to. Już na wiosnę przybyło robotnic i coś zaczyna się dziać. Robotnic przybywa i do tego potomstwa w gnieździe mrówki mają jak przystało. Wiadomo, że można by było napakować poczwarek, ale w tej kolonii jakoś chciałem, aby wyszło po swojemu, no i opłaciłem to czasem. Ile razy ja coś chciałem o nich nagrać, to nawet film przyspieszony razy pięć nie pokazywał za dużego ruchu. U was też te kolonie takie są? Jedyną zaletą mojej to znikoma umieralność, no ale wiadomo, że nic nie trwa wiecznie, prędzej czy później nastąpi wymiana pokolenia. No a teraz trochę ciekawszy temat. U Polyrhachis Dives, ale u tych w zamkniętym akwarium zaczynają się dziać ciekawe rzeczy. Tam już jakiś czas temu na liściach roślin pojawił się pewien szkodnik, wełnowiec. Taki swoim żerowaniem przypominający mszycę. Trochę nie wiedziałem, co z nim zrobić, bo raczej w domu staram się go zwalczać, ale tu odważyłem się na mały kompromis. Nie wiem, czy to finalnie nie zabije mi tego kwiata, ale kusiło mnie zobaczyć, jak reagować na niego będą mrówki. I słuchajcie, udało mi się przyłapać kilkukrotnie robotnicę, która jest nim wyraźnie zainteresowana. Nie zgłębiałem jego budowy, czy on potrafi karmić mrówki swadzią, ale jest wyraźna integracja. Osobniki nawet są przenoszone w różne miejsca na roślinie i wygląda to dosyć ciekawie. Chyba pozwolę dalej trwać tej sytuacji i może dbając o nawozy i dobre podłoże, roślina jakoś sobie poradzi z jego populacją. Mamy tu wiele niewiadomych i nie wiem, jaką cenę zapłacę, zostawiając to tak jak teraz jest, Ale korci spróbować. Jak na razie kolonia rozwija się dobrze i nie mam z nią problemów. Oby tylko ten szkodnik nie rozprzestrzenił mi się zbytnio poza akwarium. U mojej drugiej kolonii przątki otoczonej fosą jest jak na razie bez zmian. Jedynie rośliny zostały już delikatnie podmienione. Te bluszcze jakoś mi się nigdy nie udawały, ale połaszczyłem się na nie z powodu niskiej ceny sadzonki. Powoli zastępują je fitonia i jakaś... I tej drugiej rośliny nie znam, ale mam jej duży odpowiednik, to wiem, jak to się będzie zachowywać. Sadzonki widzę, że się przyjęły i mam nadzieję, że stworzą ciekawą kompozycję. Jak na razie nie zauważyłem mrówek próbujących przebić się przez barierę wodną, pewnie z racji małej populacji, ale na wszelki wypadek, słuchając się rad w komentarzach, wyposażyłem się w mały silniczek od filtra akwarystycznego, dzięki którym sprawimy, że moja fosa byłaby w ruchu. To będzie mega ciekawe. Jeszcze nie robiłem testów, ale gabarytowo wszystko pasuje i ma szansę zadziałać. Jara mnie ta kolonia jak nie wiem. Mam też jedno vivarium, które pięknie zarosło. Jakiś czas temu je przygotowywałem i ciągle się zastanawiam nad tym, co w nim zasiedlić. Panuje tu duża wilgotność i duże zagęszczenie roślin. Na razie nie mam pomysłu, co by było dość widoczne i nie zginęło z oka w tym wszystkim. Na koniec chciałbym wam pokazać kolonię moich Nicobarensis. Nie było jej na kanale pół roku pewnie, jak nie więcej. Jedna z moich największych kolonii, chyba tylko Barbarus jej dorównuje. Co się z nią działo? Ja już pożegnałem się z tą rodziną. Miała jakiś ciężki okres, może roztocza, i trafiła na kwarantannę do innego pomieszczenia. Myślałem, że pewnie dokończy swojego żywota, albo królowa już nie żyje, no bo było widać, że marnieje w oczach, jak to się mówi. Zakupiłem drugą kolonię i zrobiłem im akwarium, a tu zaglądałem dać jeść i to wszystko. Ale słuchajcie, chyba ich ciężki czas przeminął. Jest dużo potomstwa w ziemi, jak odkryłem je trochę, no i co, wracają na swoje stare miejsce i nadal będą cieszyć oko swoją żarłocznością. Zrobiłem im trochę porządku na arenie, wyczyściłem szyby, no i wracamy do gry. Tym sposobem na kanale będą pokazywane już dwie kolonie Niko. Trochę mi ich brakowało, bo jednak fajnie obcuje się z dużymi koloniami. Na początek poszła ich ulubiona kreweta i miód i tak to się teraz prezentuje. Nie ma szału, ale może jakąś roślinę w przyszłości przepuszczę przez pokrywę i trochę się to ożywi. No i to by było na tyle w tej aktualizacji, trochę bohaterów nam się tu przewinęło, trzymamy za nich kciuki i jeszcze raz dziękuję za wbity tysiąc i do zobaczenia w kolejnych filmach.
To mrówcza chata, nie ma na nią bata, bo to mrówcza chata. Niczym zgrana kasta, bo to jest mrówcza chata. Wszędzie możesz ją spotkać, mrówcza chata. W ogrodach, lasach, łąkach, no i blokach. Mrówcza chata, to jest właśnie on. Mrówcza chata, a prowadzi ją mrówczy ziom.
Do widzenia.